Po zmaganiach z językiem polskim przyszedł czas na królową nauk, czyli matematykę. Jak poszło ósmoklasistom i czy egzamin też był łatwy?
Tak, znaczy trochę, znaczy co? Znaczy <laughs> tak.
To znaczy tak, czy trochę, czy znaczy jak?
Znaczy był troszeczkę trudny, były problematyczne zadania, ale część była na pewno łatwa.
Ogólnie dobrze było, dużo strzelałem, bo większość odpowiedzi nie wiedziałem, ale dobrze ogólnie było.
Myślisz, że dobrze strzeliłeś?
Chyba tak.
Moim zdaniem był w miarę łatwy, chociaż niektóre zadania sprawiły mi problem.
No nie było żadnych jakichś tych takich.
Nie było trzeba aż tak dużo liczyć.
No,
Nie było trzeba liczyć na matematyce?
Aż tak dużo.
Znaczy trzeba było.
Trzeba było, ale nie aż tak dużo.
Okej, to może przykłady jakichś zadań. Co było?
Na przykład siatka ostrosłupa i trzeba było policzyć krawędzie.
Sumę długości krawędzi.
No to Sumę długości, że wszystkie krawędzie ile mają razem.
To ile wam wyszło?
360.
360. No.
Dobrze poszło.
Tak, dobrze było. No, bo...
Ale wszystko poszło dobrze?
Tak, wszystko.
Nie do końca.
To co poszło nie do końca?
Ostatnie zadania otwarte były dość trudne.
A co tam było?
Nie pamiętam dokładnie, ale jakieś figury i liczenia dużo strasznie.
Geometrii. Tak, tak.
A wy umiecie geometrię?
Tak.
Tak.
Koleżanka nie umie, tak?
No nie.
Bo się nie uczyła, czy po prostu miała pecha?
Po prostu nie umiem matematyki.
Czyli na polskim poszło lepiej?
Tak. I na angielskim jutro też. Myślę, że pójdzie lepiej.
No dobra, ale jakieś zadanie łatwe dla ciebie chyba było.
Z kątami, mierzenia kątów w trójkącie.
Dobrze zmierzyłaś?
Myślę, że tak.
Mi dobrze poszło, ale egzamin był ciężki.
A co ci dobrze poszło konkretnie?
No, zadania wszystkie.
Wszystkie po kolei?
Tak.
To w jaki sposób mógł być ciężki, skoro wszystkie dobrze ci poszły?
No, bo nie zrobiłem jednego zadania, jedno zadanie tam.
Czyli jednego nie zrobiłeś, którego?
Otwartego.
A dlaczego go nie zrobiłeś?
Bo ciężkie było.
Tak po prostu ciężkie, ale to musiałeś ciężar obliczyć?
Nie, to musiałem tam sport jakiś obliczyć, ile, no.
Sport obliczyć w jaki sposób?
Nie wiem, to jakieś dziwne było to zadanie.
A które były łatwe?
Na przykład obliczanie obwodu.
A jaki był obwód?
Był kawałek siatki ostrosłupa i były podane wymiary i trzeba było obliczyć 40 razy 4 dodać 50 razy 2.
I ile to jest?
To było 220. Tak.
Na pewno 220?
Nie.
No 50.
3, 200, 200, 260. 260.
Ja nie wiem, co to
Nie wiem.
Słysząc taką odpowiedź, aż chcę się zadać pytanie, co było najtrudniejsze dzisiaj?
Niektóre zadania otwarte były trudne, a niektóre banalne. No ale w sumie cały egzamin był taki, że niektóre dają na poziomie trzeciej klasie podstawówki, niektóre po prostu, że nie da się tego zrozumieć jakby, że strasznie trudno jest.
A jakiś przykład tego trudnego zadania?
Pamiętasz?
No, ostatnie dwa zadania z geometrii były trudniejsze.
A co tam trzeba było zrobić?
Obliczyć pole trójkąta i czworokąta.
Obliczyłeś pole trójkąta i czworokąta?
Nie, nie zrobiłem tego, nie umiałem.
A było coś, co umiałeś?
No, trzy zadania otwarte były łatwe. Było obliczyć przegrane mecze, wygrane i zremisowane. Było
Dużo zadań było, rozumiem.
No, 22 zadania były.
Otwarte.
A co tam było?
Nie pamiętam.
Bo były za trudne, nie pamiętasz dlatego.
No.
Okej, to które były najłatwiejsze ze wszystkich?
No, zamknięte oczywiście.
A które z zamkniętych pamiętasz?
Żadne już.
Ale one były przecież łatwe.
Ja już się zestresowałam.
No, tam trzeba było z algebry trochę umieć, a ja trochę spałem na tych lekcjach, to nie umiałem. Ale metodą prób i błędów jakoś zrobiłem.
A na egzaminie spałeś?
Nie.
A było coś łatwego?
No, większość zadań była łatwa.
A które na przykład?
Zamknięte najłatwiejsze były.
A czemu zamknięte najłatwiejsze były?
Można było strzelać.
Znaczy pamiętam, że coś tam było w pierwszym zadaniu chyba, że z urodzinami, czy w poniedziałek będzie miała w 2017 roku, coś takiego.
I kiedy będzie miała te urodziny?
Znaczy to była prawda fałsz, ja zaznaczyłem prawdę.
A jeśli to było fałszywe?
No to będę miał złą odpowiedź.
Chyba z potęgami było takie zadanie.
Tak.
W którym było 50 do potęgi ósmej i tam były trzy sposoby, w których to rozpisano i trzeba było wybrać ten odpowiedni.
Który sposób był odpowiedni?
Pierwszy i drugi.
Mi się zdaje, że trzeci.
Pierwszy i drugi czy trzeci?
Pierwszy i drugi.
To ja nie wiem, ja zaznaczyłem trzeci.
Dla mnie było najtrudniejsze zadanie z prędkością.
A co tam było trzeba zrobić?
Trzeba było obliczyć, ile taki bus jechał krócej od... Dłużej od samochodu.
To krócej czy dłużej od samochodu?
Nie wiem, mi wyszło, że tyle samo.
Okej, to ile wam wyszło?
15 minut.
15 minut to dobra odpowiedź?
Myślę, że tak.
Okej, coś jeszcze trudnego było?
Jeszcze liczenie obwodów figur. Trzeba było obliczyć różnicę obwodów dwóch figur.
To właśnie ostatnie zadanie.
Ostatnie zadanie i trzeba było z twierdzenia Pitagorasa liczyć.
Co jeszcze było trudnego? Musiało coś być.
A nie, no to najbardziej to zadanie ostatnie.
Ja miałam jeszcze problem z potęgami, które były na samym początku. Było strasznie duże liczby i trzeba było je do potęgi dać. I były duże liczby.
Okej, ogólnie egzamin pozytywnie czy negatywnie?
Pozytywnie.
Pozytywnie. Pozytywnie.
Negatywnie.
To co, ogólnie egzamin na plus, na minus?
No chyba będzie dobrze.
Spodziewam się wyniku powyżej 50%.
Czyli 100%.
Powyżej 50.
Czyli 99.
Może być.
Wychodzisz zadowolony ze szkoły?
Tak.
A co będzie jutro?
Język angielski.
Zakończymy matematycznie. 2/3 już za wami, została tylko 1/3, czyli język obcy nowożytny. Oczywiście ósmoklasistom życzymy powodzenia.